Narkotyki stałym źródłem dochodu, taki właśnie oto sposób na życie znalazło pewne młode małżeństwo z Jastrzębia-Zdroju, które handlowało narkotykami. Wpadli po tym, jak rybniccy policjanci zatrzymali 18-latka, który w mieście również zajmował się dilerką i podczas przesłuchania sypnął swoich dostawców.
Ponad 100 działek narkotyków o wartości około 3000 zł. Pieniądze, rozwaga. Te przedmioty zabezpieczyli policjanci podczas nalotu na jedno z mieszkań w Jastrzębiu-Zdroju. To własność młodego małżeństwa, które handel narkotykami uczyniło sobie sposobem na stałe źródło dochodu. Wpadli przez jednego ze swoich klientów, 18-letniego rybniczanina.
Wszystko zaczęło się od zatrzymania w minioną sobotę, kiedy to policjanci zatrzymali mężczyznę 18-latka, mieszkańca Rybnika. Do tego zatrzymania doszło na terenie jednej z dzielnic rybnickiej.
Funkcjonariusze w Rybniku od dłuższego czasu pracowali nad sprawą rozprowadzania narkotyków na terenie miasta. Od dawna mieli też na oku 18-latka i w dniu zatrzymania udaremnili mu sprzedaż 70 porcji marihuany, relacjonuje rzeczniczka rybnickiej policji Aleksandra Nowara.
Ten mężczyzna został zatrzymany, przedstawiono mu już zarzuty. W związku z tą sprawą ustaliliśmy również, skąd pochodziły te narkotyki. Okazało się, że źródło było na terenie Jastrzębia.
Policjanci udali się pod wskazany przez 18-latka adres. W mieszkaniu i garażu znaleźli kolejne 100 porcji narkotyków gotowych do sprzedaży. Wagę zabezpieczyli także kilka telefonów oraz pieniądze, które pochodzą prawdopodobnie z dealerki.
W związku z tą sprawą zatrzymano kolejne dwie osoby, to jest małżeństwo z Jastrzębia, dziewczyna w wieku 20 lat, jej mąż 21-letni. Przedstawiono im obojgu również zarzuty, mężczyzna trafił do aresztu.
Obecnie funkcjonariusze ustalają, do kogo trafiały narkotyki oraz skąd małżeństwo je brało.
Wiemy, że nie uprawiali roślin konopi, tylko sprowadzali te narkotyki. Ustalamy teraz, jakie było źródło pochodzenia tych narkotyków.
Zatrzymanym osobom grozi do 10 lat za kratkami. Jak mówią policjanci, sprawa jest rozwojowa i nie wykluczają kolejnych aresztowań.